Wybierz miejsce na swoją siedzibę, aby ulokować zamek.
Okej, tu w tej misji mamy już e, do dyspozycji większą siedzibę, jest to drewniana siedziba. Na niej możemy ustawić zarówno lord, na jej szczycie możemy ustawić zarówno lorda, jak i jednostki, tak więc sama siedziba może być dodatkowo chroniona. Nie trzeba nawet muru, żeby ustawić gdziekolwiek jednostki na wysokościach. No i w dodatku w, w drewnianej siedzibie pomieści się więcej osób. Długoręki mówił, żeby zbudować mniej więcej na tych wzgórzach siedzibę, jak widzimy tu jest duża płaska równina, ale ja tego robić nie będę. Będę budował tutaj bliżej drogowskazu, czyli mniej więcej tutaj.
Wybierz miejsce na spichlerz.
W drewnianej siedzibie pomieści się w sumie dziesięć osób, jak sami widzicie. Spichlerz może być tutaj. I teraz chatki drwali. Tutaj niech będzie, no, tyle chatek drwali. Póki co. I nowy sposób na tworzenie żywności. Zagrody bydła. Zagrody bydła, jak mówił nam samouczek, są y, wydajniejsze niż y, chaty myśliwskie. Tak, i do niej nie potrzeba żadnych zwierząt na mapie. Y, tutaj y, y, zagrody bydła y, czerpią nam drugi rodzaj żywności, którym jest, tak się składa, ser. Tak, mamy póki co y, mięso, ale no już y, niebawem te zagrody zaczną wytwarzać ser. No i ten ser o, będzie przybywał szybciej niż, e, niż e, e, mięso. Jednakże jest kilka wad. Po pierwsze, jak widzimy, zagrody bydła wymagają większej, większego obszaru, żeby móc zbudować te zagrody. No i zagrody bydła nie mogą być budowane na e, gdziekolwiek. One e, nie mogą być budowane między innymi w takich oto obszarach górzystych. Jeszcze tutaj mogą być budowane, owszem, ale już wyżej nie. No to jest kilka wad, ale mimo wszystko bardziej zdecydowanie polecam tworzenie sera i pozostałych y, y, rodzajów żywności niż mięsa. Okej, tu zaczną... Okej, już nam mućki zaczynają dochodzić. No i w każdej zagrodzie bydła będzie, będą cztery takie kro-, trzy takie krowy. No i ten oto rolnik będzie co pewien czas brał jedną z krów, potem ją e, wydają, no i z mleka będzie tworzył się oczywiście ser. A ser będzie składowany do e, spichlerza. No i wbrew pozorom jest to proces o wiele szybszy niż, e, niż e, polowanie na jelenie, żeby zdobyć mięso. Okej, co jeszcze nowego mamy tutaj w tej misji? A, zdaje się, że nic. No więc okej.
W porządku, skoro nic innego nie ma, to, to już wiem, co zrobię. Hmm, jakby to zrobić? Okej. Nie chcę tego włączać. Okej, tu mamy czas przed ostatnią bitwą. Tak, co pewien czas będą na mapie pojawiać się jednostki szczura. I kiedy ten pasek dojdzie do końca, ruszy wtedy ostateczny atak szczura. No i wtedy musimy się koniecznie obronić. Jeżeli wszystkie te ataki zostaną odparte po tym, jak pasek się zapełni, wtedy misja nasza. Zburzę ten skład zapasów i postawię go bliżej, tutaj. Okej, wynieście te drewno troszkę szybciej, bo martwię się, że niebawem mogą pojawić się ludzie szczura, a tego oczywiście nie chcę. Okej, tu widzimy już, że jeden z rolników doi krowę. No i tutaj drugi też. Mamy tu bardzo dużo miejsca do rozbudowania się, tak więc myślę, że kilka, yy, yy, kilka tych farm na pewno postawimy, żeby zagwarantować sporej liczbie mieszkańców żywność. Okej, widzę, że już tutaj e, trzech drwali tnie deski. A ja się tu trochę rozejrzę. Ha, na tym można grać niezłą muzykę na tych. Nie wiem, czy, ty, wy, czy wy to usłyszycie, bo to jest dosyć cicho. Ale okej. Specjalnie i tak głośniki są podgłośnione. Okej, już mamy dwa kawałki sera. I tutaj pojawia się kolejne takie, kolejna ciekawa rzecz, jeśli chodzi o popularność. Jeżeli będziemy naraz dostarczać mieszkańcom więcej niż jeden tryb żywności, wtedy otrzymamy jeszcze premię do otrzy-, do, yy, do opcji żywności w popularności. Tak.
Ludzie cię kochają.
Teraz otrzymujemy za żywność plus jeden, mimo tego, że mamy nastawione zwykłe racje.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, sir.
Okej, teraz wypadałoby się skupić na militariach. Tak więc szybciutko już teraz stawiam pierwsze warsztaty łucznicze. No nieś, nieś, nieś ten drewno, okej, okej.
Potrzeba drewna.
I akurat wystarczy na dom. Teraz chcę zbudować od razu koszary, żeby móc rekrutować łuczników.
Potrzeba drewna.
I teraz szybko trzeba się skupić na... z powrotem na zagrodach bydła.
Potrzeba drewna.
Musimy tu nieźle teraz manewrować przy rozbudowywaniu się i oczekiwaniu na atak od szczura. Znaczy on tak naprawdę nas nie atakuje, on nawet nie wie, że my tu jesteśmy. No ale na pewno będą tu już wkrótce jednostki szczura. Kilka miesięcy w grze przed atakiem poinformuje nas przed tym skryba, że zbliżają się jednostki szczura, tak więc o to nie musimy się martwić. Okej, tnijcie drewno, tnijcie. No już zagrody bydła powoli zaczynają się rozkręcać.
Okej, ten gość nie ma drewna.
Brak drewna, mój panie.
No i jak sami widzicie, nie możemy przez to robić ani jednej jednostki. To znaczy łuków, nie jednostki. No ale to pociąga ze sobą zarówno jednostki, jak i te. Okej, okej, teraz czekamy na drewno. Pilnie potrzebujemy tego drewna, jak sami widzicie. Hmm, o, już jeden k-, robi te drewno. O, popularność dalej się podnosi, okej.
Ludzie cię kochają.
Nie mówię nie. No, w końcu. Rób teraz drew-, e, <laughs> rób teraz łuki. Proszę pana. E, dobra, jeszcze dwóch tutaj. Nie, poprawka, trzech. No i jeszcze tamten. No, lada chwila wybudujemy więcej warsztatów łuczniczych. Myślę, że zbuduję ich mniej więcej pięć. Okej. Mamy następny. I zaraz będzie następny.
Za mało drewna, mój panie.
Nie może być.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Dobra, już pierwszy łucznik. A nie mamy złota. Ojej.
Nasz skarb pustoszeje.
Musimy nastawić na jakieś podatki.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie. Nasz skarb pustoszeje.
Tutaj jeszcze walnę troszkę farm.
Nasze zapasy żywności, nasz skarb pustoszeje.
Okej, no już potrzeba teraz złota dla odmiany.
Czekamy na rozkazy.
No dobra, pierwszy łucznik.
Mój panie.
Hmm, tak myślę, czy budować palisadę, czy nie. Myślę, że zostawię trzy kawałki drewna. Be-, pewnie będą potrzebne.
Złoto wpływa do naszego skarbca. Lud czci twoją Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
No niestety, wiem, że zapasy żywności się kurczą. No więcej drewna, więcej.
Czekamy na rozkazy. Jakieś polecenia? Już tam zmierzamy.
Dobra, teraz wypadałoby troszkę do, dobudować farm.
Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
No momencik, zaraz będzie tego więcej.
Czekamy na rozkazy.
Potrzebny mi przynajmniej, przynajmniej jeden wolny kmieć, żeby rekrutować łuczników.
Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy. Tak? Ruszamy natychmiast.
No dalej, dalej. Okej, teraz dom.
Tak, dom. I trzeba, i trzeba to wszystko cały czas równoważyć.
Potrzeba drewna.
Cały czas. Kiedy budujemy więcej domów, jednocześnie musimy zbudować kilka farm, żeby zrównoważyć deficyt e, jedzenia.
Czekamy na rozkazy.
Okej, trzy kawałki drewna. Zostawiamy oczywiście. No i tak stopniowo, prędzej czy później wybudujemy cały mur.
Łucznicy w gotowości. Wyruszamy.
Całą palisadę, e, która będzie nam potrzebna. Dobra, co tu jeszcze? Ach tak, miałem zbudować warsztat łuczniczy, ale potrzebuję więcej złota.
Czekamy na rozkazy. Mój łuk będzie ci służył.
No i jak sami widzicie, już sporo tego, tych farm zrobiliśmy.
Czekamy na rozkazy. Mój panie. Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
E, żywności wciąż e, jest troszkę za mało.
Czekamy na rozkazy. Jakieś polecenia?
Ale tych dźwięków jest. Nie wiem, czy mnie będzie nawet słychać. A, póki co. Okej, to skoro teraz nie ma żadnych... E, żadnych e, budynków do zbudowania, ponieważ nie mam złota, to teraz skupię się na budowaniu fortyfikacji. Hmm, czy ktoś tutaj robi deski? Robi, a więc mogę tutaj zbudować bramę. Tak, drwale y, każdym ra- za każdym razem donoszą dwanaście sztuk drewna. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tak zapamiętałem. Okej, skoro mam bramę, to wysyłam na nią łuczników.
Czekamy na rozkazy. Już tam zmierzamy. Czekamy na rozkazy. Tak?
I jeszcze trochę łuczników.
Ruszamy natychmiast.
No już troszkę tego mamy. dziesięciu łuczników. Samodzielnie zrekrutowaliśmy. A jeszcze nie było nawet jednego ataku, a więc musicie przyznać, że idzie nam całkiem nieźle. Tak naprawdę to się okaże dopiero ostatecznie w czasie ataku.
Zostaliśmy zauważeni, sir. Jakie są twoje rozkazy?
Okej, i oto wojska szczura. Hmm, teraz trzeba szybko ogrodzić to. Czy oni mogą wejść? Nie mogą. A więc tak, te jednostki, które nas teraz atakują, nazywają się włócznicy. Oni mają bardzo słabą obronę, jednakże mają oni całkiem niezły atak, tak więc jeżeli dotrą do waszych łuczników, to jest naprawdę spore prawdopodobieństwo, że ich zabiją swoimi włóczniami. Mają też kilka innych właściwości, ale o nich powiemy później. Ale mają za to bardzo słabą obronę, tak więc jeżeli macie łuczników, nie zawahajcie się ich użyć. Naprawdę. Jeden łucznik może zabić e, trz-, nawet trzech takich włóczników, zanim oni do niego dotrą.
Tego, to mogę wam zapewnić. Tak, można było tu wejść jeszcze przez to wzgórze, a więc to czym prędzej e, zostawiłem, żeby nie można było tu wejść. A więc jesteśmy bezpieczni, jeżeli chodzi o mur.
Czekamy na rozkazy.
Mam już, widzę, drewno na warsztat łuczniczy.
Łucznicy w gotowości.
E, wy się ustawcie tutaj, a ja wezmę troszkę drewna, wykorzystam i postawię drewniane wieżyczki.
Mój łuk będzie ci służył. Wyruszamy.
Aha, możemy jeszcze kilku łuczników posadzić tutaj, na bramie.
Mój panie. Już tam zmierzamy. Czekamy na rozkazy. Jakieś polecenia? Ruszamy natychmiast.
Jak stoimy z czasem? Okej, jedna czwarta już mniej więcej yy, za nami. No, jedzenie w końcu zaczyna rosnąć, tak więc możemy być pewni, że wszystko jest zrównoważone.
Lud czci twoją osobę, panie.
Zarówno złoto, jak i żywność yy, przybywa do naszych zasobów.
Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy. Wyruszamy.
No, możemy jeszcze tego dobudować, ciekawe. E, teraz już drewna nie będę tyle potrzebować. Będę czekać tylko na ostatni warsztat łuczniczy, który chciałbym zbudować.
Czekamy na rozkazy, tak? Już tam zmierzamy.
siedemnaście łuczników, a więc jest nieźle. Wydaje mi się, że nie ma tu więcej drogowskazów, tak więc woje, w, wrogie jednostki będą dochodzić tylko stąd.
Dzień dobry, wasza wysokość. Dzień dobry, wasza wysokość.
No dobra. czterdzieści sześć drewna.
Potrzeba złota.
Aha, jeszcze złoto zapomniałem.
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir.
Otrzymuję dwadzieścia sztuk złota za każdy miesiąc, no to nie jest zbyt dużo.
Nasze krowy dopadła dziwna dolegliwość, mój panie.
Wow, no i patrzcie, co teraz ta dolegliwość robi. Wszystkie krowy znikają. Również te dojone. To, to jest jedna z losowych, to jest jedno z losowych wydarzeń, które może przytrafić się nam w trakcie wykonywania jakiejś misji. Tak, dolegliwość krów, taka cho-, taka jakby choroba szalonych krów, wiecie, wiecie o co chodzi z tą całą pandemią. Tak, to, ta choroba spowoduje, że wszystkie krowy w naszym stadzie po prostu zdychają. I to jest oczywiście dla nas niedobrze, bo całe, proc-, cały proces hodowli musi się zacząć od nowa. Muszą one ponownie wyrosnąć, a dopóki nie będzie trzech krów, wtedy rolnik nie będzie ich doił. Tak więc no, to na pewno uszczupli nasz spichlerz.
Czekamy na rozkazy.
No nie mamy złota.
Łucznicy w gotowości.
No możemy jeszcze tu ustawić łuczników, to jest dopiero ciekawe. Ilu w ogóle ich się tam pomieści? Nie wiem, to jest jakieś, jakaś e, wieżyczka bez, e, brama bez dna.
Czekamy na rozkazy. Mój łuk będzie ci służył.
Akurat. Wystarczy nam łuczników. No, bardzo szybko już dochodzą nam te łuki. Mam pięciu wolnych kmieci, a nie, sześciu, sześciu.
Ale wydaje mi się, że wszystko w miarę szybko dochodzi, tak więc
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
zostało nam jeszcze pięć miesięcy do czasu, kiedy wyczerpią się surowce yy, w spichlerzu, ale myślę, że wystarczy nam czasu.
Czekamy na rozkazy. Panie!
Teraz z kolei brakuje złota na łuczników.
Nasi zwiadowcy dostrzegli kolejną grupę ludzi szczura, którzy zmierzają w naszą stronę. Jak mamy zareagować? Czekamy na rozkazy. Jakieś polecenia?
Wy nie reagujcie, ja zareaguję oczywiście za was, bo taka moja rola.